Witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku przeglądu newsów. Dawno mnie nie było, a więc nadrabiamy zaległości. W sieci pojawiła się dość niepokojąca plotka dla fanów marki PlayStation. Podobno Ratchet and Clank Rift Apart miał pojawić się także na P C. Do takiego wniosku doszli specy od analiz wszelakich trailerów gier. W jednym z najnowszych zwiastunów Ratcheta nie pojawiła się na samym końcu niebieska plansza z informacją, iż tytuł ten jest ekskluzywną grą na PlayStation pięć. Spekulanci stwierdzili zgodnie, że oznacza to, że tytuł ten także pojawi się i na P C. Nic bardziej mylnego. Sony naprawiło już swój błąd i dodano taką informację. Fani PlayStation mogą spać spokojnie. A teraz małe polecanko i antypolecanko. Jeśli ktoś uważnie śledzi moje poczynania w internetach, to wie, że zacząłem oglądać nowy serial Ash kontra Martwe Zło. Jest to czarna komedia na podstawie filmu Martwe Zło z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku. Produkcja ta ma trzy sezony. Pierwszy jest mniej komedią, a horrorem, ale kolejne dwa już posiadają mroczne poczucie humoru, które spodoba się spaczonym umysłom. Ogólnie serial polecam. A teraz antypolecanko. Na platformie Netflix pojawił się drugi sezon Miłość, Śmierć i Roboty. Pierwszy sezon był genialny i miałem duże nadzieję, że drugi utrzyma wysoki poziom. Niestety okrutnie się myliłem i z ośmiu odcinków tylko dwa zrobiły na mnie wrażenie. Reszta jest wyjątkowo słaba. I teraz niepotwierdzone ploteczki. Podobno powstaje trzecia część Śródziemia z niezłym systemem Nemesis. Gra ma być zaprezentowana na tegorocznych targach E trzy, które odbędą się online. Do sieci wyciekła rozgrywka z zamkniętych testów gry The Division Heartland. Materiał wideo szybko został usunięty, a jeśli ktoś nie kojarzy tego tytułu, to będzie to gra nastawiona tylko na multi, ale za to będzie produkcją free to play, pewnie z wieloma mikropłatnościami. I jak jesteśmy przy tej marce, to Netflix pracuje nad filmem na podstawie gry. Jeśli także martwicie się jak ja przyjęciem przez elektroników mistrzów kodu, to mam chyba dla Was dobrą wiadomość. E A deklaruje, że Codemaster zachowa swoją niezależność. Tylko czy mówią prawdę? Czas pokaże. W sieci pojawił się zwiastun serialu produkcji Netflix, który na bank spodoba się fanom żywych trupów. Resident Evil Wieczny Mrok zadebiutuje już na naszych telewizorach ósmego lipca tego roku. Ja już się nie mogę doczekać. The Last of Us Part dwa w aktualizacji jeden kropka zero osiem otrzyma w końcu na PlayStation pięć wyższą rozdzielczość. Zapewne mowa tu o cztery K i sześćdziesiąt klatek na sekundę. Trochę to trwało, ale podobno warto było tyle czekać. Mam dobrą wiadomość dla fanów polskich dubbingów. Biomutant otrzyma pełną polską lokalizację. Yeah! Dla mnie to super wiadomość, bo uwielbiam polskie dubbingi w grach wideo. Dla Maruderów zostaje opcja angielska z polskimi napisami, a tak dla przypomnienia, premiera już dwudziestego piątego maja. I to już była ostatnia informacja w tym przeglądzie newsów. Pozdrawiam i do usłyszenia.